Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Przychodzę tutaj trochę tak spontanicznie. Mam nadzieję, że będzie dobre połączenie, że mnie dobrze słychać, bo zapomniałam z Polski wziąć swojego mikrofonu, więc nie wiem, jak tutaj słychać, a też, wiecie, nie jestem tutaj sama teraz. <laughs> Wiele osób tutaj chodzi, przychodzi, jestem w takim zacisznym, spokojnym miejscu, więc myślę, że będzie wszystko, wszystko ok, ale, ale nie, nie do końca jestem w stanie przewidzieć tutaj, czy połączenie nie urwie i jak to tam będzie nam szło. Kochani, a chciałam do Was przyjść. Przyjdę kilka razy. Teraz jesteśmy do końca lutego jakby sami, grupa już pojechała, więc mogę do Was przychodzić. Mam bardzo dużo czasu, <laughs> gdzie mogę tutaj wpadać do Was chociażby na króciutko z lajfikiem. I z tym tematem, który chcę przyjść dzisiaj, też przyjdę kilka razy, dlatego że codziennie będę przychodziła z inspiracją w tym temacie. Cześć Aniu! Cześć kochana! No Ciebie też miło widać. <laughs> Ciebie też miło widzieć. Także kochane, nic nie dajecie znać, więc ja podejrzewam, że mnie po prostu dobrze słychać i że dobrze mnie też tutaj słyszycie, więc ja będę mówić dalej. Temat, którym bym się chciała z Wami podzielić przez te kilka dni, wypłynął z rozmowy z jedną duszyczką i brzmi on: jak rozpoznać, że jestem w toksycznej relacji? Jak rozpoznać, że jestem z partnerem, z partnerką, która jest toksyczna? I będę do Was przychodzić przez najbliższe dni codziennie i opowiadać o różnych takich mechanizmach, które powinny sprawić, powinny sprawić, że, pew-, że jakaś czerwona lampka, jakaś czerwona lampka powinna nam się właśnie zapalić, że być może jesteśmy w toksycznej relacji albo w relacji, która, gdzie partner przejawia toksyczne zachowania. No i teraz tak. Czasem jest to bardzo proste do rozpoznania, e, dlatego że no wiecie, kiedy jest agresja, kiedy ta agresja jest taka jawna, e, kiedy jest, dochodzi do przemocy fizycznej, do takiej no, przemocy słownej, e, my dostajemy mnóstwo sygnałów, że osoba, z którą jesteśmy, jest toksyczna i czasem tak jest, że, że po prostu na pierwszy rzut oka to widać. Ale czasem ta toksyczność przejawia się troszeczkę w tak zwanych białych rękawiczkach i my nie rozpoznajemy tego na pierwszy rzut oka. Mało tego, być może inni, nie wiem, nasi przyjaciele, znajomi, gdzieś tam, wiecie, ktoś z boku jakby i poka- i, znaczy inaczej zwraca nam uwagę na pewne rzeczy, a my nadal pewnych tych rzeczy nie chcemy widzieć, zawsze mamy jakieś wytłumaczenie na temat tego swojego partnera, męża. Zawsze sobie potrafimy to jakoś tam gdzieś wytłumaczyć. Więc najtrudniej jest rozpoznać taki przejaw takiej toksyczności trochę w białych rękawiczkach. I zazwyczaj my nie widzimy tego natychmiast, tak? No bo jeżeli ktoś mnie uderzy, wiecie, ktoś mnie uderzy, ktoś mnie wyzwie, no to ja nie jestem w stanie już tego zaprzeczyć, no bo to jest jakby na bardzo namacalny dowód. Ale jeżeli coś, jeżeli to jest taka, no właśnie, przemoc w białych rękawiczkach, albo jest taka bardziej manipulacyjna, bardziej taka psychiczna, to zazwyczaj jest tak, że my nie rozpoznajemy tego na pierwszy rzut oka, potrzebujemy więcej czasu i my dopiero po jakimś czasie, gdzieś tam, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, pół roku, rok, może czasami nawet lata, zaczynamy rozpoznawać, że te zachowania, które są kierowane w naszym, w naszą stronę, one mają wymiar toksyczny. One są dla nas toksyczne, one są dla nas bardzo ograniczające. I wtedy właśnie ta, wiecie, ta druga wersja, ta druga wersja jest dużo trudniejsza do rozpoznania. Właśnie wtedy, kiedy, kiedy ta przemoc jest bardziej taka psychiczna, bardziej taka, wiecie, ukryta, bardziej taka właśnie manipulacyjna i dopiero czas jakby otwiera nam oczy, tak? Dopiero czas sprawia, że my zaczynamy rzeczywiście pewne rzeczy widzieć, zaczynamy widzieć na przykład skutki, jakie ponosimy. I taki pierwszy punkt, o którym bym chciała dzisiaj powiedzieć, po czym rozpoznać, że jesteśmy pod wpływem toksycznej osoby w relacji. Pierwszy punkt to jest taki punkt, gdzie partner zaczyna, i to zazwyczaj właśnie trwa jakiś czas, izolować nas od otoczenia. I często nie jest to takie jawne, tak? Na zasadzie, że ktoś nam powie, to znaczy, wiecie, facet nam powie, no masz się nie spotykać tu z tym, tu z tamtym, koniec, kropka, nie wychodzisz z domu, tak? I jakby wiecie, i, i, i jak, jakby, no my widzimy, że coś jest nie tak. Często tak to nie wygląda. Zazwyczaj na to potrzeba czasu i my widzimy pewien skutek, a tym skutkiem jest to, że jesteśmy z jakąś osobą, I mija miesiąc, dwa, trzy, pół roku i dłuższy czas i my nagle zauważamy, że nie ma przy nas ludzi. Że jeszcze wcześniej gdzieś tam, okej, być może nawet nie byliśmy jakąś tam, wiecie, wielce otwartą osobą, jakoś bardzo ekstrawertyczną, taką na zewnątrz i tak dalej, ale że teraz w zasadzie nie ma nikogo, że jest niewiele ludzi wokół nas. Gdzieś te relacje, które były wcześniej, jakieś znajomościowe, może przyjacielskie, gdzieś się to po prostu naturalnie porozchodziło, porozłaziło, nikt się nowy też za bardzo nie pojawił. Albo jak, jak mamy towarzystwo, to, to jest to raczej towarzystwo właśnie tego, tego toksycznego partnera, że gdzieś po prostu ci ludzie nagle znikają z naszego życia i, i jakby wiecie, nie, nie ma ludzi, nie? Nie, nie ma, nie ma, nie, nie ma jakby takiej przestrzeni. Być może nawet nie zauważamy tego, ale taki partner od czasu do czasu, on wiecie, wysyła słowne takie sygnały na zasadzie, a na przykład, nie wiem, o naszej przyjaciółce, o naszej koleżance, o naszych znajomych, a ten jest taki, a ty, nie wiem, do tych mi się nie chce iść, tak, bo ten jest taki, a ci to to, ci to tamto. Wiecie, to, to są takie właśnie krótkie sygnały, niby delikatne, niby takie, no w zasadzie nic się tam takiego, wiecie, nie wiem, nie, jakoś tam się specjalnie brzydko o, ty, o nich nie wyraża, ale cały czas daje taką, taką, wiecie, energia, cały czas idzie taka energia, że nie warto z tymi ludźmi nawiązywać relacji, nie warto z tymi ludźmi nawiązywać żadnych relacji. I jak tak popatrzymy na tą osobę, to ta osoba też ma bardzo mało, o ile w ogóle ma jakiekolwiek relacje bliskie, bo zazwyczaj jest to bardzo konfliktowa osoba, więc ona no nie, nie ma relacji z ludźmi praktycznie, tak? Oprócz załóżmy, nie wiem, jakichś relacji, relacji zawodowych. Więc to jest jedna wersja, a czasami ma relacje z ludźmi i jest wręcz przeciwnie w towarzystwie, może nawet uchodzić za taką, wiecie, otwartą i tak dalej, ale nie tworzy żadnych jakby bliższych relacji. No i teraz dlaczego tak się dzieje? Dlaczego właśnie osoba, która jest toksyczna, czy przejawia jakieś zachowania toksyczne, właśnie w taki sposób, świadomie bądź nie, rozgrywa, żeby odizolować nas od otoczenia? E, dlatego, że wtedy jest dużo łatwiej tej osobie kontrolować naszą przestrzeń. Je- przepraszam, jeżeli nie ma w tej przestrzeni innych ludzi, nie wiem, nie mamy przyjaciół, nie mamy, wiecie, nie mamy w ogóle jakiejś tam relacji z innymi ludźmi, to jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, a ono w pewnym momencie zanika całkowicie, że być może ktoś nas we-, wesprze z wyjściu z tej relacji. Być może ktoś nam zwróci uwagę, że powie, słuchaj, wiesz co, no ten twój partner zachowuj, nie powinien się tak zachowywać, tak? Czy jest taki i taki, zwróć na to uwagę, tak? Zrób, z-, no, spójrz na to trochę inaczej. I teraz, kiedy tego otoczenia nie ma, kiedy nie ma tych ludzi, to takiej osobie, kiedy my nie mamy w swoim otoczeniu ludzi, to takiej osobie jest na, nam, znaczy jest jej naszą przestrzeń i nas samych tak naprawdę dużo łatwiej kontrolować. Tak jak powiedziałam, chodzi tutaj o kontrolę, bo wtedy ta osoba wypełnia całą tą przestrzeń, bo się może okazać, że wiecie, w momencie, kiedy na przykład my chcemy odejść, my tak naprawdę nie mamy, nie mamy od nikogo wsparcia. Nie ma żadnego, nawet, nawet tutaj chodzi o takie, wiecie, psychiczne, psychologiczne wsparcie, żeby ktoś powiedział, słuchaj, ja ci pomogę, dasz radę, tak, uda ci się, ja jestem z tobą, będę tutaj cały czas. Po prostu tego nie ma. My nie mamy się o kogo oprzeć. Więc to jest taki pierwszy punkt, kochane, o którym właśnie chciałam powiedzieć. Jest to jedno z wielu toksycznych zachowań i toksycznych rozgrywek. I jeżeli zauważamy coś takiego w swojej relacji, zresztą tak naprawdę nie tylko partnerskiej oczywiście, no ale mówimy tutaj, odnosimy się do relacji partnerskiej, to powinna się zapalić nam czerwona lampka. To powinna się zapalić czerwona lampka, tak? Jeżeli szczególnie gdzieś tam, wiecie, co rusz słyszymy od naszego partnera bardzo negatywne słowa na temat, nie wiem, naszej rodziny, naszych przyjaciół, naszych znajomych, ludzi, który, którzy nas gdzieś otaczają, tak? Cały czas jemu ktoś tam nie pasuje, cały czas ktoś jest nie taki jak trzeba, nie to, nie tamto. Bo w zdrowej relacji, w zdrowej relacji powinno być tak, że tak naprawdę przez to, że już nas jest dwójka, już nas jest dwie, już nas jest dwie osoby, to ta otwartość na ludzi powinna być jeszcze większa, no bo jeżeli ja wchodzę w relację jakąś, mam jakiś swoich zasób swoich przyjaciół, swoich znajomych i tak dalej, to teraz ja wchodząc w relację zyskuję kolejnych przyjaciół i znajomych, no bo zyskuję również przyjaciół, znajomych e, mojego partnera, jakby jego też rodzinę, tak, jako bliskie, bliskie mi osoby i on moją, więc jakby to, to pole się powinno powiększyć, no ale mało tego, jest nas dwójka, więc My też tworzymy pewien potencjał, który też będzie przyciągał jeszcze więcej, jeszcze większą ilość ludzi niż po prostu w pojedynkę. No bo my też jakby wiecie, zaczynamy na siebie, zaczynamy na siebie oddziaływać. Jeżeli jest kompletnie inaczej, my, zac- my zauważamy właśnie, że, że następuje pewna izolacja i że po prostu my się wycofujemy, nagle ci ludzie znikają, nie wiadomo dlaczego, po co i, i, i jak to się dzieje. To się powinna zapalić czerwona lampka. To, to trzeba się już jakby zastanowić, dlaczego tak jest, czego to jest wynikiem, no i co mogę zrobić, żeby było, co mogę zrobić, żeby było inaczej. Także tyle na dzisiaj, kochani. <laughs> Wszystkiego dobrego. Jutro też przyjdę, nie wiem o której, wiecie, bo tak się staram wybrać taki moment i to chyba będą poranki, gdzie tutaj w hotelu jest bardzo cicho jeszcze, bo ludzie dopiero, wiecie, budzą się, wstają, jest gorąco, więc jeszcze nie, nie, nie mają takiej aktywności tutaj. Więc to, to, to życie się bardzo powoli tutaj budzi, więc, więc właśnie myślę, że to będą poranki. Więc jutro też na pewno przyjdę i opowiem Wam o kolejnym, kolejnym punkcie, na który warto zwrócić też uwagę. Wszystkiego dobrego, kochani. Życzę Wam dużo, dużo słońca. <laughs> A z tego co wiem, w Polsce chyba nie jest w tym momencie jakoś tak bardzo, bardzo zimno. Także uściski przesyłam was, Wam i do jutra. Pa, pa!